Cześć wszystkim, tu SimArtur. Zapraszam Was na dzisiejszy film plusy i minusy nowego dodatku The Sims 4 Licealne Lata. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, bardzo Cię proszę, zrób to właśnie teraz. Oczywiście są to moje opinie, ale myślę, że wiele z Was może mieć podobne odczucia. Pierwsza zaleta to możliwość chodzenia z nastolatkami do liceum. Można tam poznawać innych nastolatków, którzy mieszkają w różnych światach w naszej grze. Pierwszą wadą jest to mało uczniów w dużej szkole. To zdecydowanie pierwsze, co zauważamy już pierwszego dnia szkoły. Ale da się temu zaradzić. Dodajcie więcej nastolatków w swoich światach. Następnego dnia i oni będą w liceum. Oczywiście lumpeks i tworzenie nowych stylizacji. Jest to świetna opcja, dlatego że dostajemy nowe modne ubrania i możemy z nich tworzyć ładne stylizacje. A że są zapakowane w torby i mamy je w schowku, to nie musimy się martwić o ilość miejsca, że 5 strojów i koniec. W ten sposób zdecydowanie powiększamy sobie szafę. Lekcja. Są tylko dwie. Mijają strasznie szybko, ale i podczas nich nic się nie robi, poza siedzeniem w ławce. Rosnący zarost. Jest to bardzo ciekawa możliwość, ponieważ wprowadza nową czynność, a i tak zarost może urosnąć tylko do określonej przez nas długości. A jeśli ktoś bardzo nie lubi tej funkcji, to wystarczy wyłączyć porost w trybie Stwórz Sima. Proste i przydatne. Bal maturalny. Już w kalendarzu widzimy dwa wydarzenia, tydzień po tygodniu. Czy to błąd? Mam nadzieję, bo jako żart byłby słaby. Przecież w balu o to chodzi, aby przeżywać go tylko raz na koniec szkoły. Piękne otoczenia. Niezależnie w którym otoczeniu nowego świata się znajdziemy, każde nas zachwyci. Otoczenie z liceum jest jak wymarzone amerykańskie liceum. Wielka szkoła z ogromnym boiskiem, otoczona przepięknym lasem. Bal maturalny trwa tylko 4 godziny. Nie zdążymy się zacząć bawić, a już trzeba kończyć. Nie mógłby trwać pół dnia, jak nie całą noc? Otoczenie z centrum miasteczka. Ciekawie urządzone, ścisłe centrum, w którym mamy lumpeks, bubble tea, bibliotekę w dawnym ratuszu, a i zaciszne miejsce także się znajdzie. Towarzyski króliczek. To akurat jest duży plus, że powstała ta aplikacja, ale jeśli wysyłam wiadomość prywatną do konkretnego sima, to i tak pojawia się na tej samej stronie co innych. Mam przez to wrażenie, że wszyscy to czytają. Zgroza. Trzecie otoczenie z parkiem rozrywki. Poza naprawdę imponującym wyglądem parku rozrywki, który znajduje się na wybrzeżu, znajdziemy tu kilka ładnych, zacisznych miejsc, idealnych do spotkań. Brak grup simów, to znaczy brak widocznie chodzących razem ze sobą sportowców, cheerleaderek, grupy komputerowej czy szachowej. Wiem, jest to trochę szufladkowanie, ale chciałoby się, żeby było tak jak w wyobrażeniach amerykańskiego liceum. Z drugiej strony, jeżeli posiadamy dodatek Spotkajmy się, to możemy stworzyć sami takie grupy. Zawsze to coś.
Koniecznie napiszcie, co Wam się podoba, a co uważacie za słabe w tym dodatku. Pamiętajcie, by zasubskrybować mój kanał, żebyście nie ominęli żadnego mojego filmu. Dziękuję za każdą łapkę w górę i zapraszam na nowy film, który się pojawi już niedługo. Trzymajcie się.